Próbujemy ten numer.
User left your channel.
Halo?
Patrycja?
Nie, policja.
Ale jesteś kurwa głupi, stary. Ja nie wierzę w to.
Co to było?
User joined your channel.
Co to patologia? To serio była policja?
Tak.
Nie, co ty? Policjant by cię przedstawił, musi się przedstawić, jak odbiera.
Nie, wątpię.
No tak, zadzwoń sobie na psiarnię, to ci się musi ten.
Nie, niemożliwe, to nie musi być, nie może być policja, stary.
Nikt ci nie powie, stary, siema, czy coś w stylu.
No nie no, nie musisz się przedstawiać. Znaczy, możesz się...
I nie powie ci nie policja, tylko musi wejść do komenda.
No ale wiesz, musisz się przedstawić, jako to poprosisz, co nie?
User joined your channel.
Ty, Wulkano, kto, do kogo to był numer? Ja pierdolę, stary, ja się przestraszyłem, że to psy. Jaki głupi. Już ci miałem bana wlepić, naprawdę.
Halo, Patrycja? Nie, policja.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Ja już dzisiaj sobie daruję z dzwonieniem, możecie się pobawić.
Halo, Patrycja? Nie, policja.
Stary, już masz wstęp do filmu. <laughs>